W dzisiejszych czasach, kiedy tak wiele tekstów, materiałów, filmów tworzy sztuczna inteligencja, kiedy mamy te tak zwane fake newsy napędzające ludziom emocje w taką stronę, w którą chyba raczej jako społeczeństwo nie chcielibyśmy iść. Naprawdę Twoim wskaźnikiem tego, co jest prawdą, a co jest iluzją, co jest kłamstwem, jest Twoje serce. Ja o tym mówiłam w karcie trzydzieści sześć. Umysł może nie poznać kłamstwa, serce zawsze pozna prawdę. Karty Energia Serca. Jeżeli pozwolisz sobie zejść tutaj i poczuć, czy to jest Twoja prawda, czy to z Tobą rezonuje, czy Ty to czujesz, to od razu rozpoznasz, czy coś jest tylko biciem piany, napędzaniem e, jakiejś sztucznej atmosfery, wyżeraniem od ludzi, wyciąganiem od ludzi e, energii, czy być może jest w tym jakaś lekcja dla Ciebie.